Cześć, pora na wywiad z ostatnim kandydatem. Startuję już po raz trzeci. Jest to Piotr Kocot. Cześć Piotrek.
No cześć, cześć.
No to na początek opowiedz coś o sobie dla tych osób, które jeszcze cię nie znają.
No to tak, to ja jestem Piotrek, tak, z klasy drugiej B. No startuję trzeci raz i planuję zrobić kiełbasę wyborczą w środę, będzie stream. No, to tyle chciałem powiedzieć.
A dlaczego zdecydowałeś się kandydować już po raz trzeci? No bo nie można odmówić ci tego, że jesteś bardzo wytrwały, jeśli chodzi o to kandydowanie.
No ja bardzo, to jest moje wielkie marzenie, żeby zostać tym przewodniczącym. No ale tak wracając do tego streama, no to będzie stream i tam będzie można mi zadawać pytania.
Okej, a kto należy do twojego sztabu?
No to no mój sztab no, istnieje generalnie i o to też mnie będzie można na streamie zapytać.
Okej. No widziałam, że kilka minut temu, kilkanaście minut temu ogłosiłeś konkurs na plan wyborczy na twojej <laughs> stronie na Facebooku. I nie uważasz, że to dosyć ryzykowne, że inne osoby będą ci wymyślać plan?
Nie, nie, to nie jest ryzykowne. Jak już w temacie planu jesteśmy, to plan jest taki, że w środę jest stream, jest kiełbasa wyborcza, taki jest plan. No.
Dobrze. A jak oceniasz odbiór swojej kampanii?
No odbiór, odbiór bardzo dobry, odbiór bardzo dobry, tak będzie stream, więc myślę, że fajnie będzie.
Okej, dziękujemy.